Cześć! W tamtym odcinku była misja na statku, zabijaliśmy tam takiego kolesia.
Ärgere dich nicht, Tom. Das passiert auch den Besten einmal.
A teraz musimy zabić taką babę. Musimy dać tą bombę jej do samochodu i ją zabić. Mafia to jest w ogóle takie GTA, tylko w starodawnych czasach, można powiedzieć. A, chyba nie dostaniemy samochodu. No chyba, że bez koła będziemy jeździć. Patrzcie, ile już my samochodów w ogóle zebrali. Ten sobie wezmę. To pamiętam, co jak się czaili my w tym domie. Ładny to jest samochód, mi się podoba. O, wiecie, jak się ładuje gra, mamy takiego barana zdjęcie. To my go potem będziemy zabijać, tylko to później. Pamiętam, co mnie bardzo zdziwiło w mafii, że ryje ludzi są jakby komuś zdjęcie zrobione. Dojeżdżam, tylko właśnie mnie policja goni. Bardzo szybko oni jeżdżą. Aj! Krótcy! Ruchy! Ale gonią! Dobra, zostali tam.
Okay, wir sind da. Sehen wir uns um.
Dobra. Jadą! <laughs> Oni sami są bardziej niebezpieczni niż ci, co ich gonią. Nie widzą mnie. Bardzo ładna muzyczka. No i tutaj, widzicie, to jest taki mafios i on tutaj pilnuje tego samochodu. On sobie teraz siorbie sobie, ale on zaraz skończy i to ja wtedy, bo jak teraz my damy tą bombę, to on zacznie do nas się przywalać. O. No i teraz możemy podejść do tego samochodu. Klikamy tak, jakby my chcieli wsiąść. I on daje tam te bomby. O, tam majstruje coś, kręci. O, i zrobione. Teraz lepiej się oddalić, bo... No i mamy taką pokazówkę.
On sobie tutaj pali papieros, a zaraz wyjdzie ta baba. No, ona wsiada do samochodu. No i teraz... Gdzie ja teraz jestem? Czekajcie, bo mnie przeniosło z powrotem? Jeszcze raz tam jadę, czy... Czekajcie, bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, jedziemy z Paulem do takiego miejsca.
Halt auf dem Parkplatz an. Die Typen in Schwarz, das sind sie.
Do takich mafiozów. On tam idzie z nimi porozmawiać i zaczyna się strzelanina. Mafiozi zaczynają do nas strzelać, a my zaczynamy uciekać. Teraz musimy uciec tym mafiozom. Co? <laughs> Polecieli w duże. No to my ich zgubili. Dobre. To było nieprawdziwe. Most się otwiera. Zrobimy skok. No jeżdżam. Szpyt. No, to była taka misja. Trochę akcji, strzelanina. I oni tam tak wylecieli. No ja się już z wami żegnam.
Nach so vielen Fehlschlägen gab Salieri den Job an jemand anders.
Albo nie, jeszcze tą misję. To będzie też fajna strzelanina. Musimy gonić samochód z tym baranem. Mamy za nim jechać. Z drogi. Muzyczka jest wesoła. Tak jak nas gonili ci z pałą. Gdzie on jest? A, problemy. Zabiję go. Zobaczę, co będzie. Tego mamy zabić. No umieraj. Co jest? Wysiadka. No, co on jest?
Czemu? Barana wyciągnę. <laughs> Co? Policjant! Czemu oni nic nie robią? Zabierę im samochód! Czemu? Nie mogę skręcać! Tylko mogę w przód i w tył. Samo skręca. Ja teraz... Albo nie? Ej, nie mogę w ogóle skręcać. Ale nowoczesny samochód. Sama kierownica się skręca. A ja tylko dodaję szybciej albo wolniej. Krucji! Nie muszę w ogóle patrzeć się na ulicę. Z drogi. Aj. Ale dobroć. Nie no. To jest dobre. On naprawdę sam skręca zakręty. Ja tylko dodaję gaz. Ale ore. Co on robi? Ja spróbuję dojechać do końca. Zobaczę, co się stanie. Nie mogę. On w tą ścianę jedzie. Przykleił się do ściany. Aj, krucji! Ja się z wami żegnam. To misję tą zrobię w następnym odcinku. Cześć!